Hej, dawno się do Was nie odzywałam, już dosyć długo, znaczy dużo czasu minęło, odkąd nagrywałam ostatnio filmik, ale wiecie, jak to jest, no jak jest przeprowadzka, a jeszcze tym bardziej przeprowadzka, wiecie, z zagranicy do innego kraju, no to, no to kupa różnych rzeczy do załatwiania jest, do ogarnięcia, ale powoli, powoli już wszystko tak układa się na, wiecie, wchodzi na dobre tory, już jest coraz mniej tego, więc mam nadzieję, że będzie coraz lepiej i że wrócę do jakiegoś takiego nagrywania, że będę częściej coś dodawała. Teraz już mogłabym w sumie dodawać częściej te filmy, tylko mam jeszcze taki jeden problem, bo nie mam internetu tutaj jeszcze, więc czekam, aż założą tutaj internet i wtedy będę mogła, wiecie, dodawać filmy. Mogłabym przez telefon dodawać, ale przez telefon jest, wiecie, dużo gorzej. Ja wolę robić wszystko na komputerze, sobie obrabiać tam filmy, później wrzucać. No, a do wrzucania filmów, wiadomo, jest potrzebny internet, więc muszę jeszcze poczekać. Już jest, wiecie, zgłoszone wszystko, jeśli chodzi o internet, o założenie i takie tam, tam tylko po prostu trzeba czekać, aż przyjedzie ekipa i sobie i to po prostu podłączą wszystko. Więc mieli już być w sumie, ale jakoś chyba się nie śpieszy i bo mieli być w tym tygodniu, a, a jakoś się nikt jeszcze nie pojawił. Więc czekam, czekam, zobaczymy. Może niedługo będzie ten internet i będę, będzie, wiecie, można normalnie też funkcjonować i, wiecie, różne rzeczy robić, bo wiadomo, teraz w tych czasach internet, no to jest potrzebny, nie? No, a jak nie ma, no to, no to tak gorzej. No i dlatego też na razie tak nie nagrywam tych filmów, ale powoli mam nadzieję, że, no, że już wrócę. Jak widzicie, jestem już u siebie w, dom, w domu, w Polsce. Tak już zostanie. Jak się czuję teraz, czy tęsknię za Anglią? No wiecie, czasami trochę tak, jednak tam, wiecie, byłam długo i przyzwyczaiłam się do, do różnych tych rzeczy i już się miało, wiecie, takie różne nawyki, już się przyzwyczaiło do, wszyst- do wszystkiego. Wszystko się wiedziało, co się, powiedzmy, w sklepach kupuje, co nam odpowiada, co nie odpowiada. Powiedzmy, wszystko takie ułożone przez dzień, wszystko tak dopracowane i, i wiecie, wiadomo, tam trochę inaczej różne rzeczy tam funkcjonują niż tutaj. Tutaj też trzeba było się zmierzyć z różnymi rzeczami, zwłaszcza z urzędami i Co właśnie nie jest za fajne, co w, w Anglii nie jest, to tak dokładnie nie wygląda, no bo tam większość rzeczy można załatwić przez internet czy przez telefon, a tutaj mm, jednak nie jest takie proste. Chociaż teraz przez kowida to znowu mm, się wszyscy wycwanili i nie chcą przyjmować do urzędów, piszą, żeby dzwonić, bo umawiać się na wizytę albo telefonicznie, tak to nie chcą nikogo wpuszczać. No moim zdaniem robią tak, bo, bo im po prostu jest łatwiej. Łatwiej, przez cały dzień nikogo nie wpuszczają, mówią sobie osób, ile sobie zechcą, może sobie dwie, umówi, mogą sobie dwie osoby umówić na dzień i tyle. Jak coś, to mówią dzwonić. My mieliśmy jedną sprawę do załatwienia już, która byłaby załatwiona we wrześniu, gdyby dało się do urzędu wejść, a nie dało się, można było tylko telefonicznie. Telefonicznie się nie dało tego załatwić, ponieważ osoba, z którą rozmawialiśmy, e, mówiła, wtedy chodziło o tą pewną sprawę i miała się skontaktować z, z, tam, z panią dyrektor, miała się zapytać. E, pewne rzeczy nie zapytała się. Trzy razy do niej dzwoniliśmy, obiecywała, że w tym samym dniu oddzwoni i, i od września do grudnia, do stycznia, znaczy się w ogóle nie zadzwoniła. Ani razu nie zadzwoniła. I jak mielibyśmy coś załatwić? Musieliśmy czekać z tą sprawą, aż przyjedziemy z Anglii. I dopiero załatwiliśmy sami, osobiście, poszliśmy do tego urzędu. I co? Wszystko się udało na miejscu. Tylko że z panią dyrektor, bo ta cała ich sekretarka, no, lepiej się nie, nie odzywać za wiele. Ale na razie wszystko w dobrym kierunku y, y, po prostu zmierza, więc mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko, wiecie, y, dobrze. No, no i, no i tak właśnie do załatwienia teraz przez telefon. Przez telefon się po prostu niektóre rzeczy nie da załatwić, bo kogoś zbywają, mówią, że właśnie proszę oddzwonić później, albo oni oddzwonią, nie odzwaniają, nie da się nic załatwić. Po prostu nie ma to jak z kimś pogadać, wiecie, po prostu w cztery oczy widzicie kogoś i wtedy nikt wam, was, nie wiem, wiecie, bardziej się dogadacie, a nie, że ktoś was powie wam jakieś słowo i by się was pozbyć, nie? A na tak, jak kogoś widzicie, no to łatwiej po prostu wszystko jest załatwić. No. No ale ostatnio właśnie się wszyscy no, wycwanili i lepiej po prostu zamykać i nikogo nie wpuszczać, więc nieciekawie właśnie to wygląda. Mam nadzieję, że wszystko kiedyś to niedługo wróci już do normy. Tak jak na przykład w Wielkiej Brytanii chcą teraz, żeby no po prostu był ten wirus traktowany jako po prostu mm, mm, sezonowa choroba, jak grypa i tyle, bez żadnych już, mm, wiecie, restrykcji, takich tam rzeczy. I tak samo Włosi się nad tym też zastanawiają, więc myślę, że powoli jeden do drugiego będzie odpatrywał i w końcu wszystko będzie tak samo jak wcześniej, będzie traktowane to jak grypa. Bo ostatnio w ogóle grypa zniknęła, nikt o grypie nie mówi, tak by na grypę już nikt nie chorował, tylko po prostu jest tylko jedno, jedno, jedno. A przecież grypa istnieje, istniała i będzie, i będzie po prostu. I na grypę też y, można ciężko zachorować, można mieć powikłania, można dostać zapalenia płuc. Tak samo. I też ludzie umiera, umierali i umierają na grypę. Więc mm, w końcu musi, musi się to kiedyś skończyć, bo wiecie, ile to może trwać. Bardzo wiele jest przez to kłopotów, opóźnień. No i ludzie się niepotrzebnie denerwują. Przez to y, y, właśnie są jeszcze bardziej osłabieni, mają y, gorsze samopoczucie i też nie leczą różnych swoich chorób po prostu przez, przez tego wirusa, no, że y, tu ich nie chcą gdzieś przyjąć, sami się boją iść gdzieś do lekarza, boją się zarazić. No i po prostu mm, same z tego problemy jeszcze większe wynikają. Mam nadzieję, że jakoś to się wszystko w końcu zmieni. No, co ja Wam jeszcze chciałam powiedzieć, że yy, miałam kiedyś powiedzieć o tym yy, podkładzie, bo sobie zamówiłam, mówiłam, że sobie zamówię numer sto trzydzieści i zamówiłam sobie numer sto trzydzieści, to jest True Beige sto trzydzieści yy, i to jest ten Infallible L'Oreal, tylko że ja miałam sobie kupić z czarnym napisem, tutaj to zamiast czerwonego miał być czarny, bo mówiłam, że czarny jest lepszy. No i jest lepszy, ale na stronie, bo to moja siostra zamawiała, miał być, był narysowany, był po prostu pokazany ten podkład z czarnym napisem i ona zamówiła z czarnym napisem, ale y, zamówienie jak przyszło, to się okazało, że jest y, z czerwonym napisem. I pisała tam do nich, no ale oni powiedzieli, że nie mają z czarnym napisem, tylko z czerwonym. I wysłali po prostu z czerwonym. To nie wiem, czy było na stronie jest pokazane z, z czarnym i po prostu mylą ludzi. No ale już zostawiliśmy te podkłady. No i wiadomo, on, on nie jest identycznie taki sam jak ten z czarnym, bo cały czas mówię, że z czarnym jest lepszy, ale ten też nie jest zły, więc nie jest to taki podkład, że Wam powiem, że nie kupujcie tego z czerwonym w ogóle, bo jest jakiś beznadziejny. Nie, to też zalicza, on się zalicza też do dobrych podkładów i mam go dzisiaj na sobie, więc jest ok.
Mm, I też jest fajny, tylko że tamten jest lepszy. Więc jak się, wiecie, zamawia tamten, to powinno się otrzymać tamten, a nie inny. Ale tutaj y, chodziło o kolor. Miałam powiedzieć Wam o kolorze. Y, moja siostra miała sobie zamówić numer sto dwa, ale nie było i zamówiła też taki jak ja i nie żałuje, mówi, y, że jest zadowolona z koloru i ja też nie żałuję. Już od dawna y, po prostu ten kolor jakoś chodził mi po głowie. Pierwszy go zobaczyłam w internecie, tak w, nie widziałam go na żywo i nie wiem, cały czas miałam go w głowie, że muszę ten kolor wypróbować. Później poszłam do sklepu i sobie próbkę zobaczyłam na ręce. Spośród tych różnych kolorów wydawał mi się fajny. To jest numer właśnie sto trzydzieści i powiem Wam, że jest jaśniejszy niż numer sto dwadzieścia pięć. Więc jeśli zastanawiacie się nad sto dwadzieścia pięć a sto trzydzieści i chcecie mieć, żeby był jaśniejszy, to weźcie sto trzydzieści, bo ten kolor Wam pokażę. Nie wiem, gdzie Wam pokazać tutaj, albo tutaj, tutaj Wam pokażę. O, widzicie? Tak wygląda ten kolor. Nie jest różowy i on lekko wpada w żółty, ale nie tak mocno. Nie wpada tak mocno w żółty, na przykład jak kolor sto dwadzieścia pięć. To jest taki, e, taki kolor, mm, trochę taki beżowy, wpadający trochę w żółty, taki, wiecie, taka mieszanka e, różo, nie różowego, właśnie delikatnie różowego z, z beżowym, coś takiego. E, I on po prostu nie jest, nie, nie jest taki bardzo ciemny, ani tak bardzo żółty, czy taki pomarańczowy, jak niektóre odcienie. E, jeśli szukacie bardzo, bardzo jasnego, to od razu mówię, on nie jest taki bardzo jasny, blady, blady, yy, wiecie, jak na przykład miałam z Bell, ten Nude and Moist numer jeden, dwa, on jest troszeczkę ciemniejszy, ale kolor jak dla mnie jest idealny. Dla mnie teraz na, na ten okres jesień, zima, wiosna jest to kolor idealny, bardzo fajny i jeśli będę kupowała podkład jeszcze właśnie z tej firmy ten, to na pewno będę kupowała ten kolor na, na ten okres jesienno-zimowy. A na lato to właśnie ten sto dwadzieścia pięć mi się dobrze nadaje. A ten właśnie kolor sto trzydzieści jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Moim zdaniem najlepszy. Jak sobie właśnie porównałam te wszystkie odcienie, te, te niby też jaśniejsze, To zostawiłam sobie na ręce, bo sprawdzałam, wiecie, po czasie, który będzie jak ciemniał, to ten najładniej z nich wyglądał. I właśnie nie jestem zawiedziona i moja siostra też nie jest zawiedziona, jeśli właśnie chodzi o kolor. Yy, wygląda naprawdę super, więc ja Wam bardzo yy, też ten, yy, no, jeśli będziecie kupowali ten podkład, to ten kolor Wam polecam, jeśli się zastanawiacie nad nim, więc yy, sobie przetestujcie. Jeszcze ja tutaj mam dwie rzeczy, które sobie kupiłam. To jest suchy szampon z Syossa Pure Fresh. I to jest suchy szampon, długotrwałe odświeżenie, nie pozostawia widocznych śladów na włosach po ich wyczesaniu, bez silikonów i parabenów, formuła wegańska oraz certyfikowana przez Fundację Europejskiego Centrum Badań Alergii. I wiecie, to jest moja nowość. Jeszcze tego nie testowałam, więc w kolejnych filmikach, w którymś tam z kolei, nie wiem jeszcze kiedy, zależy kiedy będę nagrywać, to powiem Wam, jak się sprawdza, bo to właśnie moja nowość, to sobie kupiłam, bo jeszcze mam troszeczkę suchego szamponu tego z Biedronki, co już go pokazałam w poprzednim filmiku i tamten u mnie się też dobrze sprawdza, jest ok. Ale tego jeszcze nie testowałam, chciałam właśnie, bo z Syossa w sumie lubię te rzeczy, więc chciałam go przetestować i, i dam Wam znać po prostu, jak się będzie sprawdzał, czy fajnie, yy, wiecie, wygląda, czy nie przesusza bardzo włosów, czy działa tak, jak powinien działać, więc dam Wam znać. I on kosztował dziesięć złotych, bo był na promocji w Rossmannie. Więc yy, ten suchy szampon, w ogóle może Wy już go używałyście, to dajcie znać, czy się u Was sprawdził. No i kolejną rzeczą to jest szampon keratynowy, też z Syossa. I to jest suchy, to jest szampon Syoss do, do, do włosów łamliwych, formuła z kompleksem aminokwasów i kwiatem błękitnego lotosu uzupełnia strukturę włosów o keratynę, intensywnie ją regenerując oraz wygładzając włókna włosów. I ten szampon już używałam, ale jeszcze, wiecie, nie na tyle, żeby Wam dać tak, yy, wiecie, taką opinię, że jak się po długim czasie stosowania sprawdza, czy te włosy są lepsze, czy gorsze, to Wam też dam znać już po, jeszcze po czasie, jak się sprawdził. Na razie co Wam mogę powiedzieć, to to, że yy, yy, po myciu nim włosy są takie, wiecie, jest jakby ich więcej, na więcej, tak jakby takie jakby grubsze są. Ja mam cienkie włosy, a jak sobie nim umyję, to tak jakby się wydają grubsze.
Takie fajniejsze i grubsze, ale nie takie, że są takie, wiecie, puchate i Wam fruwają we wszystkie strony. Chociaż tutaj jest u nas teraz takie suche powietrze dosyć, więc moje włosy się bardzo przesuszają, ale właśnie on nie powoduje tego, że jest taka, wiecie, szopa na głowie, tylko tak są jakby przygładzone, ale jest jakby ich więcej. Ja na razie jestem z niego zadowolona, jestem też ciekawa, jaka odżywka jest z tej serii. Może kiedyś przetestuję. E, więc na razie e, po prostu go testuję i Wam kiedyś dam znać, jak się sprawdzi u mnie po dłuższym stosowaniu. E, na razie po prostu jestem mm, z niego zadowolona. Moje włosy teraz nie są w takim najlepszym stanie, no bo ostatnio oni tak za bardzo nic nie dbam, w ogóle nie mam za bardzo czasu. Jak odżywkę to nakładam po prostu i to nie za każdym myciem na chwilę, tylko po prostu muszę wrócić do tego, żeby, wiecie, sobie nałożyć też odżywkę na dłużej. W ogóle muszę podciąć sobie te końce już suche, więc um, muszę się za to zabrać. No ale ogólnie nie są aż takie złe znowu. Więc yy, farbą farbowałam ostatnio też tą Sayosa, to co miałam tutaj recenzję na, yy, na kanale. Yy, więc yy, tak wyglądają. To już farbowałam jakiś czas temu, więc yy, one już teraz trochę inaczej wyglądają. W ogóle nic nie używałam już dosyć długo, żadnego szamponu fioletowego, więc te włosy tak po prostu same wyglądają bez żadnych tam tonerów, bez e, właśnie fioletowych szamponów, płukanek, nic takiego właśnie nie używam, same po prostu, no na razie tak wyglądają. Po prostu nie mam, nie miałam czasu na takie zajmowanie się takimi rzeczami, dopiero powoli, powoli może wrócę do, do tego. I wiecie, powoli to się wszystko będzie układało, więc yy, mm, musicie mi dać jeszcze trochę czasu, bo yy, właśnie najgłówniejsza rzecz to ta, ten internet, no ale to już nie, nie zależy po prostu ode mnie, bo co mogę zrobić, nie? Mam nadzieję, że może w przyszłym tygodniu będzie już, albo może mm, w ciągu dwóch tygodni, no nie wiem, to ciężko mi to powiedzieć. Więc yy, tak się chciałam dzisiaj do Was trochę odezwać, żebyście po prostu wiedzieli, co u mnie słychać. Jestem, na razie jestem zdrowa, nic mi nie jest. Ostatnio byłam dosyć bardzo zmęczona, bo cały czas w ruchu, właśnie sporo różnych rzeczy do załatwień. No ale powoli, powoli się to wszystko normuje, a jak będzie później, to w sumie nie wiem, bo tutaj jest wszystko teraz dla mnie takie nowe, wszystko, trzeba się wszystkim zajmować różnymi rzeczami od nowa, różnych rzeczy się uczyć, nawet tego domu. Teraz jestem nie tak przyzwyczajona, bo po prostu wcześniej mieszkaliśmy w mniejszym, wiadomo, w mieszkaniu, Mm. W Anglii to było, to był dom, ale jakby mieszkanie, bo to było całe pierwsze piętro jakby na dwóch domach. Jakby po, cała góra z dwóch domów złączona i to było całe pierwsze piętro, więc jakby mieszkanie. Wcześniej mieszkaliśmy w domu takim piętrowym, tam w Anglii później się przeprowadzaliśmy. No, no i oczywiście wiadomo, to było wszystko mniejsze. A teraz ten dom też nie jest nie wiadomo jak duży, wiadomo, ale i tak jest dla mnie tak dużo tutaj miejsca, że czasem mi się wydaje, że za dużo. I tak muszę się też przyzwyczaić do, do tego, tej wielkości tego wszystkiego i w ogóle do, do tego domu, do tych wszystkich rzeczy, do nowych dźwięków, do, do różnych, ogarnięcia różnych mm, rzeczy, bo niektóre to, to są taką nowością tutaj też dla mnie. No i wiadomo, więcej sprzątania teraz, no bo jest dół, jest góra, trochę pomieszczeń i po prostu no, trzeba się trochę, wiecie, no przyzwyczaić po prostu. Myślę, że z czasem to się przyzwycz- przyzwyczaję i będzie dla mnie już normalne wszystko, no ale wiadomo, do, na wszystko trzeba czasu. Tak jak to już stoję, to jeszcze Wam powiem, że polecam Wam, jak ktoś lubi zwykłą herbatę czarną, to tą z Lidla, z tego Lord Nelson czy Nilson, z tej firmy, bo jest to naprawdę, wiecie, fajna herbata, taka mocna. Dacie radę z niej zaparzyć sobie kilka herbat, a nie tak jak na przykład z minutki czy z sagi jedną i jest taka słaba, że mm, ledwo co herbatę zaparzycie, a z tej to kilka herbat będziecie mogli zaparzyć i, i po prostu mm, jest mocna, jest bardzo fajna herbata. Mam też z tej serii e, zieloną herbatę i też jest bardzo fajna, bo właśnie z tej firmy też te e, zielone herbaty, w ogóle herbaty są bardzo fajne, bardzo ładnie pachnie. Mm, to jest e, o smaku opuncji figowej, więc polecam Wam, jak będziecie w Lidlu, to z tej firmy herbaty są bardzo fajne, warto je kupić, warto na nie, na nie zwrócić uwagę. No a tutaj mam jeszcze takiego kwiatka nowego, e, duży. On dopiero tak dochodzi do siebie, bo on jest uratowany. E, wzięliśmy go od takiego pana za darmo. W sumie on już był uschnięty i pytaliśmy się go, czy mm, wiesz, czy, wiecie co, czy chce go sprzedać, czy coś, bo tak stał taki zmarniony, długo nie był podlewany. E, miał już dużo liści tutaj suchych wszędzie, e, złamany cały czubek. Te liście wszystkie były w dół opadnięte. Jest trochę krzywy, ale przesadziliśmy go do nowej doniczki i teraz Wiecie, no wygląda po prostu już dużo lepiej, powoli się podnosi. Dopiero mamy go kilka dni, ale myślę, że powoli, wiecie, wróci do siebie i, i będzie z nim wszystko ok. Tu spod światła Wam pokazuję, więc trochę tak ciemno, na ciemno to wygląda, ale e, no muszę tak, bo wiecie, nie ma jak tego pokazać. E, więc tak wygląda ten kwiatek. A jest fajny, bo nam akurat tutaj pasuje, takiego akurat szukaliśmy, więc, e, więc go uratowaliśmy. Mam nadzieję, że będzie rósł. Mm, więc, e, więc, więc troszeczkę się już te liście podnoszą do góry, więc mam nadzieję, że on już całkiem e, no, wyzdrowieje, że dojdzie do siebie i będzie z nim wszystko dobrze. Więc e, dzisiaj, jak zobaczycie, e, pogoda taka u nas jest, trochę szaro, ale nie wieje wiatr, ale zapowiadają e, właśnie silny wiatr, że ma przyjść. Więc e, znowu niedawno bardzo mocno wiało, okropnie. Nie za bardzo lubię, jak tak wieje, bo to wiecie, źle się śpi. Naprawdę tak huczało, naprawdę mm, strasznie. E, to nie jest tak nie za bardzo fajne. Teraz znowu zapowiadają. Mam nadzieję, że nie będzie taki silny jak wcześniej, bo wiecie, no nie za ciekawa ta pogoda się ostatnio zrobiła. Ten luty taki się zrobił. Niby temperatura na plusie, ale jest taka pogoda taka średnia. No nie ma deszczu, ale te wiatry znowu wieją takie często. Akurat nie lubię wiatru, wolę deszcz już niż taki wiatr okropny. Dajcie znać, czy wy lubicie, jak wieje tak mocno wiatr, czy nie, bo wydaje mi się, że większość osób nie lubi. Więc e, czekam już na wiosnę. No, tak więc ja e, czekam już na wiosnę. E, mam nadzieję, że już niedługo przyjdzie, już jest w, w sumie e, no luty, więc luty, marzec, w marcu już myślę, że się wiosna będzie zaczynała, nie? Bo e, no ile można czekać na tą wiosnę? E, I że się ciepło zrobi, długi dzień, już nie mogę się doczekać, jak będą takie długie dni, że do dwudziestej drugiej będzie jasno, będzie super, już naprawdę się tego nie mogę doczekać, bo już mi się znudziły, znudziły te długie wieczory, to ciemno, chociaż już widać, że jest dłuższy dzień, no ale jeszcze to nie jest to. No ale w marcu mm, będzie już dużo dłuższy dzień, w marcu też pod koniec się przestawia mm, no, czas, więc no to wtedy już będzie całkiem długi dzień, będzie inaczej, zrobi się cieplej, yy, będą, wiecie, się pączki na drzewach rozwijały, liście, kwiatki, ptaki będą śpiewały. A ja lubię takie rzeczy, bo wiecie, jest tak jakoś przyjemniej, fajniej, miło, więc nie mogę się już tego doczekać.
Ciekawe, czy Wy też czekacie już na wiosnę. Wolicie zimę, wiosnę, lato, jesień? Jaka jest Wasza ulubiona pora roku? Jestem ciekawa, bo ja lubię wiosnę, lato, a jesień już tak średnio, bo wtedy się już zaczyna robić tak szaro, ciemno wcześnie. Zima tylko przez trochę lubię, powiedzmy, tak w grudzień jeszcze jak są święta, wtedy najlepiej, żeby trochę śniegu popadało, to jeszcze powiedzmy, że lubię, a później no to już wolałabym, żeby się wiosna zrobiła. Więc moje ulubione pory roku to tak naprawdę to jest wiosna, lato. Ja lubię, jak jest ciepło, jest długi, długi dzień, wtedy się po prostu czuję dużo lepiej. No, ale już jest coraz bliżej niż dalej. No, to tyle na dzisiaj. Trochę tak się do Was odezwałam. Jak to się mi wszystko tutaj poukłada, to będę coś tam więcej nagrywać. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że się Wam wszystko dobrze układa. Ja się znowu za jakiś czas do Was odezwę, a teraz życzę Wam miłego dnia. I po prostu do usłyszenia, do kolejnego odcinka. Pozdrawiam Was i wkrótce się znowu usłyszymy. Na razie, pa!